Resident Evil.
Schodzę do podziemi.
Tak? Już można zejść?
No. What the f...
LOL! What the fuck?
Dasz sobie radę, czy mam wrócić się?
Ja czołgam się.
No, nie da się zejść do podziemi.
O o.
<clears throat>
O o o o o. O o. Zdepcze mnie. Jak ja...
Shery na ratunek.
On mnie nawet nie dotknął.
No jednak.
Tararara.
Exp.
Ja chyba mam jakiegoś tik-taka. Mam dwa.
<clears throat> Ja mam dziewięć.
Znaczy mam dwa te, yy, roślinki. I pięć tik-taków.
Mm. Ten uzbraja.
O, robi to tam już.
Ta. Kończy.
O, super.
Już, już dochodzi.
O, to fajnie. O, masę podbieram.
Uzbroił to? Uzbroił to. No i wszyscy przy tym stoją.
Ja się zaskoczyłem.
Rozwaliłem gościowi głowę, choć nie miał głowy.
Aha.
Spoko.
Czemu Chris cały czas chodzi obok Pierce'a? Albo Piers obok Kirs, Ki, Chrisa.
Nie wiem. Bo to jest bot.
Jeden łazi za drugim po prostu. Gdzieś wiem, że była... O, tu jest ammo.
Nie, fuck.
Co?
Zszedłem po drabinie, po czym nie poszedłem.
Gratuluję.
Incepcja. Można już tam zejść? O!
Można. <laughs>
No, otworzyli w końcu.
O, zabili nawet. Wow.
Wow, oni ją potrafią zabić. O, roślinka.
Już mam trzy. Już mam jedenaście tik-taków.
Ja też.
Yeah.
Ja mam dziewięć plus trzy roślinki.
A ja sobie łączę na bieżąco.
Ja czekam na czerwony.
Mało ich jest, uwierz mi.
Ale jednak. O, właśnie jest. Kolejne roślinki. Dobra, czekać na kolejną roś- czerwoną.
O, amunicja do tego słoniogromu, czy coś.
Słoniowaz. A la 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 la.
Penis.
Pene.
Grande pene.
<laughs> Ale grande. Señorita.
Si, senor.
Mm, tu wyszedłem.
Ej, to ja jeszcze jednego miejsca nie zwiedziłem w tych podziemiach.
Właśnie teraz idę gdzieś, gdzie nigdy nie byłem. A może byłem? A, byłem tu. Ale tu, tu i tak, tu i tak trzeba iść.
Nigdy tam nie byłeś. Dobra, tu już byłem. Już pamiętam, że byłem.
O, zdalna bomba.
Pe- Pewnie są kołopowe drzwi.
O, go zrzuciłem. Amunicja. Będzie coś lepszego.
No ja sobie spokojnie biegnę.
No, czemu uciekacie? No, teraz. <clears throat> Giń.
Dobra. Idę na górę.
A, snajperzy. Dostałbyś heada w końcu. Dobra, dostał heada.
Um, tak, ja tam się nie, nie obrócę.
A, bo ty tu jesteś.
O, no. <laughs> Zaskoczył. O, dawaj, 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 dawaj. Jest!
Co tym razem ogarnąłeś?
Tak. Ale mnie teraz gałka boli. To jest Chris, no, albo Piers, nie wiem, który z nich.
O, ile wrogów.
Kontra! Zabiłem.
Spoko. Jeszcze snajper mnie wkurzy. A, mnie trafił.
E, celuje we mnie. Gdzie on jest? Tam. Come here, bitch. Tam jesteś.
Zabiłem.
E, zeskoczył?
Nie, zabiłem go.
Aha. A ja nie mogę z działka już niego walić. O, w dupę.
Nie umiesz.
No nie mogę. A Chris stoi. Nie, Piers.
Ho. O, tu też jest koniec zejścia. Czy ja tu coś znajdę nowego? O, na przykład skrzynkę.
Piers zaczął jęczeć.
Mhm.
E, co? Zrzuciłem jakiegoś kolesia.
No, otwórz to. Jest.
Snajper. O, tu na dole coś jest.
Gin. No właśnie jestem na dole.
Jest tam coś ciekawego?
Szukam jeszcze czegoś. No, zabiłem gościa i... I tyle.
Czy my tu nie byliśmy?
Byliśmy tu, tylko to było po prostu zamknięte.
No.
Musiałem otworzyć rygiel.
Hmm, mój tata pojechał na wiatówkę, zapomniał wziąć telefon.
Hmm.
G G. E, kiedy on podłoży te bomby tak łaskawie?
Nie wiem. O, było ładne.
Przestań mi obracać kamerę do góry.
Czemu, czemu obróciło kamerę?
Też nie ogarniam.
Kurde, czemu się to tak trzęsie?
Snajper. Aha. Lol. Dobra, poleżę sobie.
To jest tak strasznie kamera trzęsie, nie mogę go trafić.
Już myślałem, że zmutował.
Zmienię się na ten typowo trójstrzał. E, beznadzieja. Eee,
Co, nie, nie lubisz trójstrzału?
nie. Wolę pojedynczo.
Wiem, co mu zrobię. Nie rusz się. Chcę ci dobrze trafić.
Oje, aż za ciężarówkę.
Bum.
On rozwalił to działo.
Aha. A ja wywaliłem w niego trzy pociski z mojego słonio...
Spoko. No słoniowłaza.
Słoniobójcy. Słoniobójcy.
O, exp.
Gdzie?
Kurde, nie to chciałem.
<gasps> Exp!
Tu.
O, nie wiem! Nie!
<laughs> Nie ma!
<laughs> Znowu, drugi raz!
O, biegnij!
Nie, wezmę to. Wezmę to!
O, ja cię.
Jest. Ile to było w ogóle? Nawet nie wiem.
Cztery tysiące. To będzie drugi.
Giń. <laughs> Lol.
Wzię wziąłem sobie TikToka. I się skończyło.
Jaki fajny odgłos. A teraz oni idą bić się z pierdołami przy Claire. Dotykałeś moją pierś.
<laughs> A to już nie jest twoja pierś.
To jest pierś piersi. Double negative.
So, Piece of the Year.
<laughs> Boże. Cycek roku.
Uh...
<laughs> Ja nie ogarnę tego. Koniec rozdziału? Czyżby?
Właśnie nie wiem. To jest za szybko.
Ciemno się zrobiło.
A nie, jeszcze jest kolejna tylko.
A ile my gramy? Godzinę?
Yy, pięćdziesiąt.
No. Jest jeszcze jedna kwestia. Nie mam kondonów.
<laughs> Dostarczcie mi szybko.
<laughs> Yes.
Yes, oh yes. I told him, oh yeah. Yes.
Ono lubi to powtarzać.
<laughs>
Pytlowałaś?
Właśnie nie wiem.
He's my father.
<laughs>
Teraz to sobie ze mnie chyba jajca, jajca robicie.
Teraz ty będziesz pilotował.
Nie. O, amo.
O, amunicja. O, spray.
Spray.
No i co? Co, lecimy w skałę i co?
Nie, popycham cię. Eee, zatrzymaj go i się nie rozbij. No co mam w końcu zrobić?
Ale przecież lecimy w skałę. Na autopilocie?
No? E, w sumie to mnie tak...
Serio? What the fuck? Co on tu robi? A,
Uuu.
fuck you. A to kto pilotuje?
E, ja.
<laughs> My już przy skale jesteśmy. Jaki bezsens.
Ty jesteś przy skale.
Ale... My w skale lecimy. Takie durne.
Eee, u.
Gdzie to jest? A ktoś pilotuje.
Może mogę go walnąć. O, kopnąłem go. A, nie! O, o!
<laughs> Dałem mu z buta.
So pro.
A, jest tu.
On granat rzucił! Co? Tylko, że takie cyk.
<laughs> Nie rozbij się. A, granat.
No, widzisz znowu. A to tam poleciał. A, spoko. Wywalił.
No teraz to już pilota nie ma.
No niestety. Przykro mi bardzo, ale mam to w dupie.
Mm. No, Geronimo!
Daj mi skoczyć, kobieto, giń.
Gdzie on jest? Tam jest.
W sumie to ja mu tak za wiele nie robię.
Położę się, żeby dymu, żeby w dymu nie wdychać.
A ja będę wdychał. Zdrowe dla płuc. <laughs> Giń!
A, A tam jedna kreska.
<laughs>
Teraz! Lata już z dobrych pół godziny.
O.
No i co?
Really?
Aha, fajnie! <laughs> Gin tam!
Nie, ja się złapię tego. Śmigła.
<laughs> E,
Lol?
spoko. A patrz.
O, o.
Skąd to wziął?
O, kurde!
Czy ja mogę coś tu robić? Nie. O, mam działkę.
O, to gratuluję.
Tylko z tyłu.
Ja sobie poszukam jakiejś amunicji. Eee, mamy działka!
No, tylko gdyby jeszcze było w co... On teraz jest co strzelać.
Ciup, ale to do dupy się ten szczelę.
What the fuck?
Czekaj, wiesz co, ja rozwalę ten, te śmigłowce.
Położyli mnie.
Lol.
Ale do działka mi wsiąść. Trzeba by rozwalić te śmigłowce. Nie wiem, czy się da.
Jeden się już pali.
A, da się.
Pali się, no.
Przegrzało się.
Gówno.
A, rozwal je.
<gasps>
<laughs>
Jakie to fajnie leciało.
No.
<laughs> Raket kok.
O.
<laughs> Ej, kurde, ja mam jedną kreskę.
O. No. Teraz. Przesiadź się. Jedno poszedł. Znowu się przegrzało.
Ej, co mi ciągle trafia tak by the way? Trafiło mi i dało mi jedną kreskę, lol.
No ten. Spoko. Zeszczelony śmigłowiec i jeszcze jeden.
Eee,
Też zeszczelony. I musi...
czemu ja nagle poszedłem do przodu?
Nie wiem. Co ja mam strzelać? A, amunicja.
A! Nie, za to czerwone! Fuck.
Ciebie wziął.
Gówno. To było bez sensu. Strzeliłem w to trzy razy. No nie, debil zaczął przeładowywać.
Ja widziałem, o co chodzi. Miałem jakieś pudła przed oczami i amunicja mi latała wszędzie.
Trzeba chyba...
Nagle się posuwałem się po tych panelach.
Trzeba chyba w to czerwone strzelić, nie? Czy co?
Nie wiem. Strzeliłem.
Tak? O, fajnie. Bo ja nie mogę ruszyć celownikiem.
Bez Q T E.
Nie, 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 nie.
Pa... A, fuck.
O!
<laughs> Spoko.
To była milisekunda.
I to jest normalny tryb.
Proszę cię.
Ja pieprzę.
I znowu będzie. Zestrzel to! Yeah!
Zresztą to coś jak głupi. Jej.
Strzelaj. Ja nie trafię.
No. Strzeliłem.
Co w ogóle strzeliłeś?
Nie wiem, miałem jakieś pudło przed oczami.
Ja klikam A, wiesz? <laughs> Ja będę klikał A. O.
Ogarnąłem.
Ja to ogarnąłem, zanim się pojawiło.
Ja też.
<laughs>
Jak ja ogarnąłem, to było czarny ekran.
Gdzie ty trzymasz swoje ręce?
O, i nagle w powietrzu się rozbił. Ale no, fajnie. Ale przed chwilą uderzyliśmy o ziemię.
No, to było przed chwilą.
Jak nie ogarnęliśmy.
Tak.
Byliśmy metr nad górami.
Mam rangę S.
Oj.
Motherfuckerze. Dobra, kończymy odcinek.
Mm, pięćdziesiąt osiem.
O.
Nieśmiertelnik.
Dobra, no to ja się żegnam, tak? Tak.
No.
To był z tej strony Jake z wami i dziękuję wam za uwagę. No i do następnego. Trzymajcie się. Pa, pa.
No, a z tej strony Shery i papa.